Dzień dobry, dzień dobry! Wkładanie wszystkich jajek do jednego worka jest głupie i nieodpowiedzialne. Stawianie wszystkiego na jedną kartę jest niemądre. Biznes postawiony na jednej nodze może być niestabilny i się wywrócić. Dlatego pamiętaj,
Dywersyfikuj, głupcze!
ileż to razy takie właśnie porady słyszymy od wszelakiej maści doradców finansowych, inwestycyjnych. Twój portfel musi być zdywersyfikowany, miej tam narzędzia bardziej ryzykowne, ale potencjalnie przynoszące większe zyski, ale też takie bezpieczne, które uniezależnią cię w przypadku jakichkolwiek wahań koniunktury. Dopiero wtedy będziesz mógł spać spokojnie. Dywersyfikacja to klucz do sukcesu. Takie właśnie rady bardzo często do nas trafiają. I ja, mój drogi widzu, muszę zupełnie szczerze powiedzieć, że wszelakiej maści takie właśnie rady mam kompletnie w Ale zanim postawisz na mnie krzyżyk, pozwól, że wyjaśnię, skąd właśnie u mnie wzięło się takie podejście. Musimy natomiast zacząć od rzeczy najważniejszej, a dopiero potem zapraszam do oglądania. Prezentowane w filmie treści stanowią wyraz osobistych poglądów autora. W Twoim przypadku mogą się nie sprawdzić i na sto procent nie są stuprocentowym przepisem na sukces. Zanim powiesz, że autor jest dyplomatycznie mówiąc co najmniej lekkomyślny, postaraj się obejrzeć do końca i zrozumieć motywację. Zawsze też możesz skontaktować się, skonsultować z lekarzem lub farmaceutą. Dziękuję. Naturalnie daleki jestem od generalizowania i wrzucania wszystkich doradców do jednego worka. Ba, wierzę, że w wielu przypadkach taka informacja o konieczności dywersyfikacji no, jest wprost spowodowana troską o moje dobro, o dobro mojego portfela i tak dalej, i tak dalej. Ale byłbym naiwny, gdybym nie wiedział, że wielokrotnie taka troska wynika wprost z tego, że a. doradca taką wiedzę posiadł na szkoleniu i po prostu tak nauczony jest mówić, a b. tego typu informacja do klienta pomaga mu po prostu lepiej realizować no, wyśrubowane, narzucone plany sprzedażowe, bo każdorazowo, kiedy dosprzeda mi jakiś dodatkowy produkt, lokatę, polisę, jednostki uczestnictwa w funduszu inwestycyjnym, no to realizuje te plany, dzięki czemu w teorii firma zarobi więcej i prawdopodobnie doradca też zarobi więcej. A nie będę czarował, że nie dałem się temu trendowi niejednokrotnie ponieść, chcąc spróbować smaku dywersyfikacji. Przede wszystkim stosuję tę obowiązkową formę, która dotyczy każdej pracującej w tym kraju osoby, czyli płacę składkę Z U S. Ba, będąc przedsiębiorcą od dwa tysiące piętnastego muszę ten Z U S nawet płacić podwójnie, bo nie wystarczy, że płaci to za mnie pracodawca, muszę to też robić jako przedsiębiorca. I to jest świństwo. I korzystając z okazji chciałem podjąć taką deklarację wobec pani prezes Z U S.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani, W każdej chwili, w każdym miejscu jestem w stanie własną krwią podpisać taką deklarację. Państwo mi dajcie te pieniądze, które ja mam zgromadzone w zusie do tej pory, po tych dwudziestu kilku latach pracy zawodowej, a ja deklaruję, że nigdy w życiu do czasu mojej śmierci nie będę chciał żadnej emerytury.
Ale tak się nie da, no bo ZUS jest obowiązkowy. Próbowałem sobie zatem przez te lata zbudować nogę, taką alternatywę w stosunku do pracy zawodowej. Wspólnie z kolegą prowadziliśmy szkołę nauki jazdy, wspólnie z kolegą prowadziliśmy taki osiedlowy pub i to, tak jak mówię, była próba uzupełnienia czymś pracy zawodowej. Próbowałem zbudować dochód taki pasywny, czyli na przykład byłem szczęśliwym posiadaczem polisolokaty. Teraz wiem, że to polisolokata w Generali. Pozdrawiam Państwa z Generali. Musiałem wpłacać co miesiąc obowiązkowe składki. Mogłem sobie aktywnie tym zarządzać, przerzucać pomiędzy funduszami, a zarabiało na tym faktycznie wyłącznie Generali. Więc w pewnym momencie żyłka mi pękła. Biorąc na klatę nawet tę opłatę likwidacyjną, zdecydowałem się, koniec, zamykamy. Byłem szczęśliwym posiadaczem, chcąc zatroszczyć się o swoją emeryturę, takiego planu oszczędnościowego w firmie, która wtedy się nazywała chyba Pramerica, teraz nazywa się Prudential, gdzie odkładałem na emeryturę. Ale jak policzyłem sobie, że po czterdziestu latach odkładania ta kwota, którą stamtąd wyciągnę, będzie mniejsza niż ta, którą wpłaciłem rzeczywiście, bo część zjedzą opłaty za zarządzanie, no to zrezygnowałem z tego. Bawiłem się też troszkę w rynek kapitałowy, biorąc bardzo często udział w tak zwanych I P O, czyli czymś, co ostatnio zrobił Allegro. Spółka wchodzi na giełdę, jest pierwsze notowanie, kupujesz akcje i najczęściej zaraz potem sprzedajesz je z zyskiem. A były takie czasy, że bardzo dużo spółek Skarbu Państwa było prywatyzowanych i na tych I P O można było zarobić. Dobrym przykładem jest P Z U, bardzo złym przykładem jest Jastrzębska Spółka Węglowa. Kto w czasie I P O kupił akcje Jastrzębskiej Spółki Węglowej, do dzisiaj nie odzyskał swoich pieniędzy. Po tych wszystkich latach próby dywersyfikowania wiem jedno. Gdybym od dwa tysiące drugiego roku zamiast bawić się w dywersyfikację poszedł w nieruchomości, no to miałbym zbudowany portfel dwa razy taki, jaki mam teraz. Bardzo dużą niedogodnością w przypadku tych wszystkich rozwiązań jest to, że trudno zbudować taki pasywny, nie wymagający jakiejś ponad na standardowej pracy, regularny, wypłacany comiesięcznie dochód, taki przepływ jak z najmu nieruchomości. Nawet jak w przypadku rynku akcji, rynku kapitałowego, kupię akcję jakiejś spółki dywidendowej, no to musiałbym mieć ogromny portfel, żeby poziom tej wypłacanej dywidendy dawał tyle, co na przykład miesięcznie, tyle, co na przykład najem jednej kawalerki. Dlatego właśnie zdecydowałem się pójść wyłącznie w nieruchomości, ale to nie jedyny powód. To powtórzę jeszcze raz, żeby to padło głośno i wyraźnie. Inwestuję wyłącznie w nieruchomości, nie dywersyfikuję. Inwestuję wyłącznie w nieruchomości na wynajem, na wynajem długoterminowy i mam długi horyzont czasowy. Taka jest moja strategia i gdzieś tam już w jakimś filmie, do którego tu wrzucam link, o niej opowiadałem.
Udało mi się też mnie samemu przepracować trzy największe lęki, z którymi borykają się inwestorzy w nieruchomości. Że jest drogo, że jakbym kupił piętnaście dwadzieścia lat temu, to wtedy nieruchomości były tanie, teraz są mega drogie, nikogo na to nie stać. Dwa, zniszczą mi. C, yy, kraj się wyludnia, ludzie wyjeżdżają, nie będzie komu wynajmować, bo miasta umierają. No to idąc po kolei, zniszczą mi. Oczywiście, że mogą, ale mogą też nie zniszczyć, tego nie wiesz, ale biznesu trzeba pilnować, gdzieś to wkalkulować sobie i po trzecie, tego typu ryzyko można ubezpieczyć. Można ubezpieczenie nawet od kradzieży, czyli gdyby ci wynieśli graty z mieszkania, ubezpieczyć. Drugie ryzyko, drugi lęk. Kraj się wyludnia, miasta umierają. No jasne, są takie miasta, gdzie populacja spada, ale są też takie, gdzie populacja rośnie. Co więcej, mamy sporo imigrantów. Duża część moich najemców aktualnie to są mieszkańcy czy obywatele Ukrainy, a pojawiają się też Białorusini, także gdzieś to się bilansuje. My w latach osiemdziesiątych też jeździliśmy, znaczy ja nie, bo byłem za młody, ale w latach osiemdziesiątych jeździło się na tak zwane saksy do Niemiec, tam też Polacy wynajmowali mieszkania i teraz trochę ten trend wygląda na, w ten sposób, że ludzie ze wschodu przyjeżdżają do nas w poszukiwaniu lepszego życia. I rzecz ostatnia, tanio to już było, teraz to jest drożyzna. Okej, ale zastanówmy się chwilę, drogi widzu, skąd się bierze cena metra kwadratowego mieszkania? Ano, składa się na to cztery podstawowe elementy, tak w dużym uproszczeniu podchodząc do rzeczy. Po pierwsze cena gruntu, po drugie cena materiałów, z których jest wybudowana dana lokalizacja, po trzecie to jest cena czy koszt robocizny i wreszcie rzecz czwarta, marża dewelopera, jeżeli mówimy o nowej budowie, a jeżeli mówimy o czymś, co już stoi, to bierze się pod uwagę tak zwaną wartość odtworzeniową, czyli gdyby ten budynek, który dzisiaj stoi, się nagle zawalił, to ile kosztowałoby postawienie czegoś w podobnym stylu. I to zawsze będzie drożej. Czy ktoś z Was, drodzy widzowie, zna sytuację taką, że ceny działek spadły? Albo czy ktoś zna taką sytuację, że ci goście, co przychodzą, remontują albo budują, nagle mówią, nie, nie, to my chcemy siedemdziesiąt pięć procent naszej wczorajszej stawki. Albo czy ktoś zna taką sytuację, że materiały budowlane są tańsze dzisiaj niż na przykład pięć siedem lat temu? Nie wydaje mi się. Cena metra kwadratowego, a co za tym idzie, koszt czy wartość mieszkania, zawsze w dłuższym okresie czasu będzie rosnąć. Zawsze. Koniec, kropka. Oczywiście mogą zdarzyć się pewne wahania, które musisz brać pod uwagę, na przykład jeśli flipujesz. Dzisiaj kupisz na górce, jak chcesz sprzedać z zyskiem za trzy miesiące, a coś się zdarzy, jakiś spadek, dołek, no to wtedy masz problem. Ale pamiętaj, drogi widzu, ja inwestuję w długim okresie czasu. Oczywiście inwestując w nieruchomości też możesz dywersyfikować, bo są przecież różne sposoby.
W moim przypadku, chcąc na przykład kupować kawalerki na wynajem i budując długofalowo portfel, mógłbym flipować, licząc na to, że dzięki temu zbiorę szybciej kapitał albo kupię więcej mieszkań. Mógłbym zająć się deweloperką po to, żeby sobie zostawić część mieszkań do tego portfela później przeznaczonego na wynajem. A robiąc to, co robię, na co dzień też stosuję pewnego rodzaju dywersyfikację. Jak to wygląda w moim przypadku? Po pierwsze, dywersyfikuję ilości. Mega sexy byłoby powiedzieć od niechcenia na jakimś spotkaniu z kolegami z pracy.
Wiecie, ach, postanowiłem też inwestować w nieruchomości i kupiłem taki apartament ze stupięćdziesięciometrowym tarasem, który spokojnie wynajmę za osiem tysięcy. Ekstra, nie?
Tylko że prawda jest taka, że nawet jeśli ten jeden apartament da ci osiem tysięcy, to jeszcze trzeba go wynająć. I mówiąc o dywersyfikacji ilości, mówię o tym, że wolę mieć na przykład dziesięć mieszkań, które dadzą mi te siedem tysięcy, niż jeden apartament, który da mi te siedem tysięcy. Bo jak ten apartament się nie wynajmuje, to mam zero. A jak się nie wynajmie nawet połowa z tych dziesięciu moich kawalerek dających siedem tysięcy, to nadal będę miał około trzech i pół, czterech tysięcy przepływu. Dywersyfikuję też lokalizację. Kumulacja, wszystkie nieruchomości w jednym miejscu mają swoje plusy i minusy. Plusem będzie to, że można wszystko załatwić w jednym miejscu, nie trzeba się najeździć. Minusem jest na przykład to, że jeżeli masz jeden budynek, w którym masz wszystkie swoje mieszkania, a gdzieś obok otworzy się spalarnia śmieci albo jakiś inny biznes, który jest no, średni dla najemców, to możesz mieć za chwilę problem, że twoje mieszkania, które fajnie są skumulowane w jednym miejscu, stoją i nikt ich nie chce wynająć, bo nie da się otworzyć okna. Dlatego lepiej sobie to, moim zdaniem, troszeczkę porozrzucać. Ostatnia rzecz, którą robię, to ubezpieczam nieruchomości. I to nie tylko dlatego, że wymaga tego bank, bo część tych nieruchomości jest skredytowana, więc muszę mieć polisę i muszę mieć cesję na rzecz banku. Ale nawet jak nieruchomości są kupione za gotówkę i są w stu procentach moje, to też je ubezpieczam. I po pierwsze dlatego, że to mi pozwala spokojnie spać, ale po drugie, co jakiś czas też weryfikuję w związku z tym, że ta wartość nieruchomości rośnie, czy kwota ubezpieczenia jest adekwatna. Co to oznacza? No, jeżeli kupiłem ruderę za trzydzieści tysięcy, wyremontowałem ją za kolejne trzydzieści i ubezpieczyłem na sto tysięcy, a dzisiaj ta nieruchomość wiem, że na rynku jest warta zupełnie spokojnie sto pięćdziesiąt, no to w moim interesie jest podnieść kwotę tego ubezpieczenia, nawet jeżeli będę płacił w wyższą składkę. I to jest to, co robię regularnie. Dywersyfikuję ilość, dywersyfikuję lokalizację i ubezpieczam, ale nadal długofalowo <laughs> inwestuję w nieruchomości na wynajem, na wynajem długoterminowy. Koniec, kropka. I to by było na tyle, mój drogi widzu. Przyznam szczerze, że tytuł dzisiejszego odcinka, czyli dywersyfikacja głupcze, jak najbardziej odnosi się do mnie, no bo ja nie dywersyfikuję. Mam nadzieję, że udało mi się dość składnie wyjaśnić, dlaczego porwałem się na tak ogromne ryzyko, czym powodowane jest moje działanie. Jeżeli film Ci się podobał, jeżeli chcesz więcej filmów o nieruchomościach, to proszę o subskrypcję albo tą tak zwaną łapkę w górę. A dzisiaj już serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Czuwaj!